Cześć, witam Was kochani w nowym odcinku. Dzisiaj będzie typowo pielęgnacyjnie, trochę poradnikowo, ponieważ pokażę Wam dzisiaj, jak wykonać prawidłowy demakijaż, czyli ta pierwsza część będzie bardziej dla takich osób początkujących w świadomej pielęgnacji twarzy, no a w drugiej części pokażę Wam, jak wygląda moja pielęgnacja wieczorna, jakich kosmetyków używam, jakich składników aktywnych. Film ten powstaje we współpracy z marką BasicLab, dlatego też mam tutaj dla Was kod rabatowy. Jest to SYLWIAS, który daje 20% zniżki na wszystkie produkty nieprzecenione na stronie. Dlatego też możecie kupić te kosmetyki taniej, a jest tutaj naprawdę wiele perełek, które idealnie sprawdziły się w mojej pielęgnacji, o których zaraz Wam powiem. Czego zaczynam przygotowanie do demakijażu, to przede wszystkim pozbywam się włosów z twarzy, czyli od razu związuję włosy w kucyk. Ja jestem przyzwyczajona, że właśnie zazwyczaj w kucyku włosy noszę i lekko mi przeszkadzają, jak sobie tak hulają <laughs> na wolności. Oprócz tego, żeby nie wchodziły mi na twarz, też nie chcę, żeby się ubrudziły. Drugi krok to oczywiście ściągam biżuterię, ponieważ jednak zawsze podkład mam tak blisko tutaj ucha, to nie chcę, żeby właśnie biżuteria moja się pobrudziła, poniszczyła też w kontakcie z tymi wszystkimi środkami do demakijażu. Ściągałam oczywiście kolczyki, oprócz tego, który jest tak bardziej na stałe, ponieważ jest to kolczyk taki typowy do piercingu, i ściągam zarówno mój zegarek, jak i także bransoletkę, tak żeby mieć tutaj gołe ręce, ponieważ ja nie jestem w stanie umyć twarzy nie chlapiąc wszędzie, więc tutaj też zabezpieczam jednak tę biżuterię. No i teraz mogę przejść do demakijażu. Ja akurat mam dzisiaj pełen makijaż już po całym dniu noszenia, ale na początek powiem Wam, jak to wygląda w przypadku, gdy tego makijażu na twarzy nie mam. Co powinno się używać, jak to powinno wyglądać, czy używamy płynów micelarnych, płynów do demakijażu w momencie, kiedy makijażu nie nosimy, czy wystarczy sam żel. Wszystko zależy od Waszej pielęgnacji, ponieważ zanieczyszczenia tak czy inaczej osiądą się w ciągu dnia na twarz. Niezależnie od tego, czy siedzicie cały dzień w domu, czy cały dzień na zewnątrz. Oczywiście w mniejszym bądź większym stopniu. Dochodzi pot, dochodzi nasze sebum. Tak naprawdę to wszystko trzeba oczyścić wieczorem. I w przypadku lekkiej pielęgnacji jak najbardziej wystarczy sam Wasz ulubiony żel oczyszczający do twarzy, pianka, emulsja oczyszczająca, cokolwiek lubicie. No, ale w momencie, gdy już ta Wasza pielęgnacja jest silniejsza, bogatsza, no, używacie kremów SPF, to już wtedy ten demakijaż powinien być silniejszy, dwuetapowy, czyli tak samo jak w przypadku makijażu, demakijażu twarzy, no to tak samo gdy mamy filtr SPF, no to używamy dwóch kroków i może to być pierwszy krok właśnie wasz płyn micelarny, później żel oczyszczający, albo po prostu możecie oczyścić skórę dwukrotnie. Ja tak robię w momencie, kiedy właśnie mam na twarzy SPF 50, czyli w sumie za każdym razem, ale w momencie, gdy mam tylko pielęgnację, to sięgam po coś delikatnego, delikatnie oczyszczającego, tak żeby też nie podrażniać niepotrzebnie skóry. Nie potrzebuję nic silnego, tylko chcę właśnie tę pielęgnację i zanieczyszczenia ze skóry zmyć. I używam tutaj mojego ulubieńca z BasicLab, czyli emulsję myjącą do skóry ultra wrażliwej. I to jest coś cudownego w momencie, kiedy macie właśnie cerę wrażliwą, problematyczną, kiedy wasza skóra nie lubi takiego bezpośredniego kontaktu z wodą, kiedy po umyciu twarzy czujecie ściągnięcie. Tutaj to całkowicie odchodzi, ponieważ sam produkt jest bardzo delikatny, dobrze oczyszcza skórę, ale jednocześnie jej nie ściąga, tworzy taką jakby delikatną okluzję i po zmyciu już jest gotowa skóra do kolejnych kroków i nie ma żadnego dyskomfortu ani nic takiego. Bardzo polecam Wam ten produkt. W momencie, gdy mam makijaż na sobie, tych kroków jest nieco więcej, ale tak naprawdę nie jest to w żaden sposób problematyczne i już Wam to pokazuję. Na początek zaczynam od sztucznych rzęs, używam kleju lateksowego, także wystarczy, że pociągnę tutaj za zewnętrzny kącik i automatycznie rzęsy mi się odczepiają. One jakby trzymają się bardzo dobrze jednocześnie, a jednocześnie bardzo łatwo jest się pozbyć tych sztucznych rzęs, nie podrażniając przy tym ani powieki, ani nie ciągnąc naturalnych rzęs. I teraz już mogę przejść do produktów stricte oczyszczających, produktów do demakijażu twarzy. Ja, jako że jestem posiadaczką cery wrażliwej, naczynkowej, jednocześnie problematycznej, z skłonnością do pojawiania się niedoskonałości, to wtedy, kiedy mogę, unikam używania płynów micelarnych, unikam używania wacików, tak żeby po prostu skóry niepotrzebnie nie podrażniać. No i jeśli chodzi o demakijaż twarzy, używam metody zmywania olejami i mam tutaj, mam ogólnie kilka ulubieńców, jeśli chodzi o tę kategorię, na przykład olejek z marki Bandi, z Resibo, taki balsam oczyszczający do twarzy, albo olejek z Mexmo. I tak naprawdę różnych produktów używam do demakijażu. Dzisiaj akurat użyję tego z Resibo i jest to Melt Away, balsam do demakijażu. Ja sobie tutaj z tego opakowania wyciągam dosłownie taką ilość i to jak najbardziej mi wystarczy do demakijażu całej twarzy. Ja rozprowadzam sobie produkt na dłoniach i zaczynam masować skórę. Jeśli macie ochotę, no na przykład makijaż oka czy makijaż ust możecie zmyć wcześniej, jeśli nie chcecie tych produktów rozprowadzać na całej twarzy, ale tak naprawdę masując tutaj tę skórę rozpuszczamy to coś, co się dzieje pod spodem, masujemy, mamy tutaj, wiecie, gładką powłokę, więc tutaj skóra się nie podrażnia. Ja to robię bardzo delikatnie, stopniowo zaczynam od makijażu twarzy, następnie przechodzę do makijażu oka i na koniec usta. No i w pewnym momencie robi się po prostu bałagan, ponieważ wszystkie produkty się rozpuszczają i tak naprawdę te wszystkie olejki, o których Wam tutaj teraz przed chwilą powiedziałam, dają sobie radę z większością produktów, niezależnie czy używamy produktów bardzo delikatnych do makijażu, czy czegoś silniejszego. No może jakieś naprawdę bardzo trwałe szminki matowe w płynie, no to Wiecie, zostaną na ustach albo jakieś wodoodporne maskary, ale no tak jak zobaczyliście, miałam bardzo trwały eyeliner żelowy, maskarę na rzęsach, wszystko jest w tym momencie rozpuszczone. Wiem, że to wygląda nieco komicznie, no ale tak to wygląda w przypadku tej metody. Nie zapominam oczywiście tutaj o szyi, żeby wymasować, ponieważ zawsze podkład przyciągam tutaj na szyję. No i teraz, jak mówiłam, na koniec usta. I tak jak mówiłam, szminkę możemy usunąć wcześniej, ponieważ w przeciwnym wypadku tak to wygląda właśnie przez moment, ale po prostu dla mnie, jak ja mam dosyć suche usta, to ta metoda jest lepsza niż właśnie takie przecieranie wacikiem, które jeszcze mi lekko skórę podrażnia i przesusza, więc wolę to robić jednak tą metodą. Wszystkie tak naprawdę kosmetyki są już rozpuszczone i twarz jest gotowa do zmycia, także ja teraz pójdę do łazienki i dokładnie wszystko zmyję. Wszystkie te oleje, o których Wam mówiłam, emulgują właśnie w kontakcie z wodą i w momencie, gdy zaczynamy wodą przemywać twarz, to cały makijaż schodzi. Jedynie ten z Resibo zostawia taką lekką warstwę olejową na skórze, którą ja już zmyłam. I właśnie po nim najbardziej czuć, że jednak tę skórę trzeba zmyć, ale po każdym z tych olejów należy jeszcze skórę oczyścić jakimś żelem. W moim przypadku prawie cały makijaż zszedł właśnie po tym jednym kroku, ale jeśli możecie zobaczyć, jakieś tam pozostałości makijażu oka jeszcze tutaj są. I tak czasami bywa w przypadku, gdy mam właśnie przyklejone sztuczne rzęsy, ponieważ klej do rzęs pod jakimś kątem wpływa tak, że właśnie czasami zostaje, nie wiem, trochę kreski, ponieważ on się połączy razem z tą kreską i jest bardziej trwały, czy właśnie zostanie jakaś odrobina kleju, dlatego trzeba się oczywiście tego pozbyć. I w tym momencie sięgam po waciki, ponieważ no tu już muszę się do tej okolicy dostać i używam płynu dwufazowego. Tutaj mam akurat ten z Garniera, płyn micelarny z olejkiem. I on właśnie bardzo fajnie rozpuszcza produkty do makijażu. Jeśli macie do polecenia jakiś fajny płyn dwufazowy, dawajcie znać, ponieważ chętnie przetestowałabym coś nowego. Zaaplikowałam na waciki i teraz przykładam do oczu i czekam, aż to wszystko się dobrze rozpuści. Tutaj już ten makijaż jest tak naprawdę lekko zmyty. To są już tylko takie pozostałości i już pod wpływem kontaktu z wodą, z tym olejkiem już są łatwiejsze do zmycia, ale tak czy inaczej nie chcę tutaj moich powiek szorować, tylko czekam, aż to się, wiecie, dobrze samo w sobie rozpuści i następnie tylko tak delikatnie przecieram tak, żeby się pozbyć tutaj właśnie pozostałości kleju i kreski, czy to tuszu do rzęs. Pierwszym krokiem właśnie był ten demakijaż olejami. Mógłby być też płynem micelarnym, jeśli wolicie taką formę. Ja często właśnie na jakichś różnych wyjazdach właśnie zabieram ze sobą waciki i płyn micelarny, ponieważ tak mi jest wygodniej w podróży.
Drugi krok no to tylko tam oczyszczenie właśnie tym płynem dwufazowym makijażu oka do końca, ewentualnie ust w momencie, kiedy mamy silniejsze jakieś produkty, silniejsze szminki, no ale następnie trzeba tę skórę oczyścić właśnie z wodą i tutaj używam różnych produktów, w zależności od tego też, którego olejku użyję do demakijażu, ponieważ tak jak wspomniałam, ten z Resibo zostawia lekką taką olejową warstwę na skórze, no więc wtedy wolę użyć klasycznych żeli pianek oczyszczających. Jeden z moich ulubionych produktów to jest ten z Bielendy, łagodny żel oczyszczający właśnie do twarzy i wtedy właśnie tamto zmywam tym żelem. W momencie, gdy używam czy tego olejku z Bandi, którego wykończyłam już dwa opakowania, czy tego z Mexmo, no to wtedy sięgam po tą emulsję, która pięknie mi to wszystko oczyszcza, ponieważ już po samym zmyciu wodą tamtych olejków, to skóra już jest, wiecie, taka wydaje się czysta, że tylko jakieś tam pozostałości ewentualnie niewidoczne dla oka są na twarzy, które należy właśnie zmyć, ale po prostu jakby nie ma tej warstwy olejowej, nie ma nic takiego, co wymagałoby mocniejszego oczyszczenia twarzy. Ja teraz po użyciu tego dwufazowego olejku myłam jeszcze drugi raz twarz, tak żeby się pozbyć tutaj tego olejku właśnie z okolic oczu, no ale normalnie używam najpierw oleju, później dwufazowego olejku i następnie raz oczyszczam twarz żelem. No i twarz już jest idealnie oczyszczona i gotowa na pielęgnację. Nie jest to nic trudnego, ale jednak trzeba o tym pamiętać, nie pomijać właśnie tych kroków w demakijażu, ponieważ niezależnie od tego, jak macie dobre kosmetyki pielęgnacyjne, to one nie zadziałają w momencie, gdy macie zanieczyszczoną skórę, kiedy macie pory wypełnione jeszcze resztkami właśnie makijażu. Na tym się zawsze skupiamy, na demakijażu. Co jest fajne w przypadku tych olejków, to nawet na takiego totalnego śpiocha, w momencie, gdy masujemy tak twarz, to nie ma szans na to, że omijemy jakąś partię twarzy, w której ten makijaż pozostanie. Teraz przejdziemy, słuchajcie, do pielęgnacji mojej wieczornej. Tutaj pokażę Wam, jakich kosmetyków używam zamiennie, ponieważ tak naprawdę kombinuję, dostarczam różne składniki aktywne dla mojej skóry i tak naprawdę codziennie to wygląda nieco inaczej, ale baza kosmetyków cały czas jest taka sama. I ja bazuję na kosmetykach z marki BasicLab. Ten filmik powstaje właśnie we współpracy z tą marką, ale nie ma to żadnego znaczenia, jeśli chodzi o moją opinię, jeśli chodzi o te kosmetyki. Mam tutaj pełną dowolność, pokazuję Wam totalnie samych moich ulubieńców. No i te kosmetyki zdecydowanie królują w mojej pielęgnacji już od wielu miesięcy, jeszcze zanim z tą marką zaczęłam współpracować. I dzisiaj w ruch pójdzie tutaj serum z trehalozą. Ja mam akurat tę o większym stężeniu, czyli 15%. To jest taka bomba nawilżająca. Produkt, który w szczególności sprawdzi się u osób, które mają skórę bardzo przesuszoną, odwodnioną, ale też po prostu w momencie, gdy chcecie utrzymać idealną równowagę nawilżenia na waszej skórze, To jest produkt, który musicie mieć w swojej pielęgnacji, w swojej kosmetyczce. Jest to produkt, który głównie skórę nawilża, wygładza i faktycznie jest w stanie skórę postawić na nogi w przeciągu kilku dni. Po kilku użyciach już rzeczywiście zobaczycie różnicę. No jest to produkt uniwersalny tak naprawdę do każdej cery, niezależnie czy macie suchą, czy przetłuszczającą się, każda skóra potrzebuje nawilżenia i jest to też fajny produkt na prezent w momencie, kiedy chcecie, żeby ktoś z waszych bliskich zadbał o skórę, no to to będzie taki fajny pierwszy krok. I to jest teraz taka moja pierwsza warstwa, jeśli chodzi o pielęgnację. Nałożę sobie jeszcze od razu krem pod oczy i to jest ten krem aktywnie rewitalizujący pod oczy. On jest akurat na dzień, jest to taka wersja bardzo leciutka, ale jest niesamowicie przyjemny. Sprawdza się świetnie pod makijaż i też właśnie w wieczornej pielęgnacji go używam. Bardzo dobrze nawilża tutaj okolice pod oczami, wokół oczu w sumie, ponieważ aplikuję także na powieki. Ładnie tutaj skórę nawilża, nie obciąża jej i bardzo dobrze na nim wygląda makijaż. Dzisiaj akurat użyłam tego serum z trehalozą, po prostu odczuwałam, że moja skóra potrzebuje silnej dawki nawilżenia. Dzisiaj byłam dużo poza domem, też dużo kontaktu, wiecie, z zimnym powietrzem, więc faktycznie miałam taką potrzebę, ale tutaj używam różnych produktów zamiennie, jak już wspomniałam, i właściwie w mojej pielęgnacji wieczornej aktualnie używam 3 serów właśnie zamiennie w mojej pielęgnacji. I jakie są to produkty? Jest to właśnie ta trehaloza typowo nawilżająca. Jest to serum na niedoskonałości z niacynamidem. To jest składnik, który uwielbiam już od dłuższego czasu. Faktycznie w przypadku cer problematycznych pod kątem powstawania niedoskonałości, zaskórników, zanieczyszczania tutaj porów czy przetłuszczania się skóry, no to jest najlepszy przyjaciel, ponieważ on przepięknie reguluje wydzielanie sebum, zwęża przy tym pory. Ja akurat przez długi czas borykałam się z wągrami w okolicy nosa, tutaj na policzkach, a po używaniu właśnie produktów z niacynamidem totalnie przestało to być problemem, ponieważ faktycznie te pory się nie zapychają, się zwężają, no i w przypadku dobrego demakijażu, dobrej pielęgnacji jesteśmy w stanie nad tym zapanować. I co zauważyłam po używaniu tego serum, to wszelkie niedoskonałości, które mam na twarzy, one bardzo szybko znikają, nie pojawiają się po nich przebarwienia, no i po prostu szybko się łagodzą. Ostatnio tutaj w okolicy ust, brody miałam problem z takimi bardziej albo uczuleniowymi zmianami, albo nawet myślałam, czy to nie są takie opryszczki tylko właśnie poza ustami, ponieważ nie były to takie standardowe zapchane pory, jak w przypadku nietrafionej pielęgnacji czy jakichś różnych alergii na składniki w kosmetykach, tylko wyglądało to zupełnie inaczej. No i po używaniu tego też to się wszystko ładnie złagodziło i wygląda to znacznie lepiej. Ten produkt bardzo Wam polecam, jest leciutki, totalnie niewyczuwalny na skórze, no i możemy używać zarówno w dziennej, jak i wieczornej pielęgnacji. I jeśli oglądaliście mój filmik z pielęgnacją letnią, To tam już wspominałam, że od kilku miesięcy używam produktów takich typowo przeciwzmarszczkowych, ujędrniających. Sama mam 29 lat i chcę, żeby jak najdłużej się cieszyć, wiecie, tą taką idealną, młodą cerą i to jest ten moment, w którym mam najładniejszą cerę kiedykolwiek, więc faktycznie chcę to zatrzymać jak najdłużej. No i właśnie wprowadziłam kilka kosmetyków z tego powodu. Mam tutaj serum z witaminą C. Jest to serum o tym większym stężeniu, czyli 10% i CBD. No i to też jest taka wersja, która będzie fajnie wspomagała działanie niacynamidu i ogólnie wspomagała tutaj wyregulowania wydzielania sebum czy to niedoskonałości. Sam sobie produkt właśnie działa na ujędrnienie skóry, odżywienie, no i też przeciwzmarszczkowo. Ta formuła jest taka bardziej emulsyjna i rzeczywiście dobrze skórę nawilża, zostawia taką lekką warstwę okluzyjną, ale w żaden sposób nie zapychającą skórę, tylko faktycznie czuć to fajne nawilżenie, taką osłonkę ochronną. No i lubię właśnie tego używać produktu wieczorem. Często w ogóle używam solo, czasami łączę z innymi produktami, ale to serum solo ma taką bazę tutaj składników aktywnych, które sprawiają, że nic więcej nie jest potrzebne i nie potrzebujemy domykać tego serum kremem nawilżającym, jeśli nie mamy na to ochoty, ale oczywiście możemy. No i słuchajcie, taka nowość w sumie w mojej pielęgnacji, której używam od początku tego miesiąca i jestem absolutnie zakochana. Jest to krem z serii Aminis, z której już pokazywałam Wam krem pod oczy przed chwilą, a ogólnie krem na dzień pokazywałam Wam wcześniej w filmikach o pielęgnacji, w ulubieńcach. Teraz mam tutaj krem na noc i to jest produkt o zupełnie innej konsystencji. Tak jak tamten krem na dzień jest taki typowo lekki, nawilżający, ale taka bardzo lekka, wodnista konsystencja. Tak tutaj ta konsystencja już jest właśnie taka bardziej emulsyjna, treściwa. Tak prezentuje się ten kremik. Ta seria jest typowo przeciwzmarszczkowa, wypełniająca zmarszczki, a jednocześnie przeciwdziała właśnie powstawaniu nowych, które także ujędrnia, tak napina fajnie, sprawia, że jest ładnie sprężysta, dobrze nawilża i odżywia skórę. I on właśnie też zostawia taką delikatną, cieniutką warstwę. Tutaj już wielokrotnie powiedziałam Wam o takiej warstwie okluzyjnej, ale to jest coś, czego absolutnie nie czujemy i też nie przyklejają się żadne włosy ani nic takiego, tylko po prostu mam wrażenie, że ta skóra jest tak dobrze zabezpieczona przed parowaniem wody z naskórka i faktycznie to nawilżenie po prostu w skórze jest zachowane, a skóra jest też dobrze zabezpieczona od tych różnic temperatur, które aktualnie panują. Tak, jesteśmy na zewnątrz w bardzo zimnych warunkach, później wchodzimy czy do komunikacji miejskiej, do samochodu z ogrzewaniem, czy do domu z ogrzewaniem i faktycznie ten szok na skórze też występuje, a tutaj mamy taką fajną ochronę. W składzie tego kremu też znajdziemy retinal o małym stężeniu, dlatego też możemy używać tego kremu codziennie, w przeciwieństwie do serów do twarzy z retinalem, z retinolem, których używamy raczej co kilka dni i stopniowo budujemy tolerancję na ten składnik, który działa cuda na naszej skórze, No ale faktycznie jest też składnikiem, który może skórę podrażniać na początku używania, dlatego tak robimy to wszystko stopniowo. Ja używałam retinalu na wiosnę i teraz też planuję wrócić w momencie, gdy już się tutaj złagodzą te wszystkie zmiany moje na skórze. Pielęgnacja wieczorna to jest ten moment, kiedy możemy używać takich bogatszych formuł kosmetyków, bardziej bogatych w składniki aktywne, które są potrzebne dla naszej skóry, tak żeby prawidłowo funkcjonowała, była w idealnym stanie nawilżenia, takiej sprężystości, no i żebyśmy się po prostu nacieszyli jak najdłużej stanem naszej skóry, takim pięknym, młodym wyglądem. I tak jak właśnie moja pielęgnacja dzienna jest taka bardzo minimalistyczna, też używam kilku z tych produktów, które Wam pokazałam. Tak tutaj w przypadku wieczornej już nieco więcej kombinuję. No i jestem mega zadowolona z tego, jak wygląda moja cera. Także polecam się tutaj wdrożyć, jeśli chodzi o pielęgnację. Jeśli macie jakieś pytania na temat tych kosmetyków, o których Wam tutaj powiedziałam, czy ogólnie produktów z BasicLab, ponieważ przetestowałam ich już naprawdę wiele, to dawajcie znać w komentarzach, będę tutaj w stałym kontakcie z Wami. Jestem ciekawa, na jakich składnikach aktywnych opiera się Wasza pielęgnacja, na czym się skupiacie najbardziej, jeśli chodzi o właściwości kosmetyków. Dawajcie znać w komentarzach na dole. Ja dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!
I need you. I need you. I need your love. I need your love. I need your love. I need your love. I need you.